Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś przygotowałam zapiekankę rybną. Bardzo prosty, fajny przepis. Często ją robię, szczególnie w piątek na obiad, ale oczywiście można zjeść w każdym dniu. Szybki, prosty przepis, zapraszam. W garnku umieszczam szklankę wody. Dodaję pozostałe składniki, czyli śmietanę. U mnie jest to śmietana osiemnaście procent, około cztery łyżki. Następnie dokładam jeszcze mąkę, sól, pieprz. Wszystko dokładnie mieszam i zagotowuję. W międzyczasie przygotowuję zapiekankę i tutaj już mam pierwszą warstwę, ale pokazuję Wam kolejną, czyli ziemniaki, które pokroiłam w talarki i podgotowałam delikatnie około osiem minut w osolonej wodzie, czyli tak na pół miękko. Dodałam sól i tutaj mam rybę, dorsza, którego podsmażyłam na patelni, przyprawiłam i pokroiłam również na mniejsze kawałki. Podsmażyłam również cebulę. Ja tutaj nie dodaję nigdy surowych składników. Sos się zagotował. Teraz świeży koper dokładnie mieszam i zalewam moją zapiekankę sosem. Będziemy teraz zapiekankę zapiekać. Ja przykryłam folią około trzydzieści minut w piekarniku nagrzanym na dwieście dwadzieścia stopni. Na górze jeszcze można dodać ser żółty, aby się fajnie rozpuścił w zapiekance. Teraz potrząsam, żeby sos również był na dnie. No i zapiekankę zapiekamy. I gotowe. Jest naprawdę bardzo smaczna i prosta w przygotowaniu. Serdecznie polecam.